Witajcie kochani. Święta, święta i po świętach. Dzisiaj jest dwudziesty siódmy grudzień. Nie wiem, czy ten film będzie rozpoczynał się jako nowy film. Już trochę materiału nagrałem z warsztatu. Czy po prostu wrzucę to, jakoś zrobię z tego wszystko wycinki i, i wrzucę to jako jeden film. Wybieram się na plażę. Na żadną taką plażę, w zasadzie plaże wyczyszczone, ale jadę, bo mam dzisiaj wolne, warsztat zamknięty, piękna pogoda i jadę, bo mam coś do sprawdzenia. A to zobaczycie na plaży. Dojeżdżam już do Jantara. Zostało mi jeszcze sześć minut. Pustki. Pustki są tutaj już po sezonie. Na sprzedaż. Dojechałem na plażę. Dlaczego przyjechałem? Nawet na dwie godzinki. Dlaczego? Nowy nabytek. Idę wypróbować. Proszę bardzo, Equinoxa osiemset. Także pobawię się nim na plaży, troszeczkę się go pouczę i zobaczymy. Idę na plażę. O, mamy detektorystów młodych. Proszę bardzo. Dobra, pierwszy raz będę nim chodził. Zwijamy maszynę i zobaczymy. Najpierw popuszczamy. Co dobre to jest, że tu jest zabezpieczenie jak, jak w stawiamy sobie na długość. Kabel to cyk, cyk. Nie wiem, muszę sobie zapamiętać, na którym mam mieć. Zobaczymy tak. Może jeszcze jedną. O. I zabezpieczamy, żeby nie było. I co, odpalamy.
Maszyna odpalona. Troszeczkę przygotowałem się. I co teraz? Ustawiamy na... Ustawiamy na... To nie to. Wejdź. Dobra, wyszliśmy. Ustawimy na plaża jeden. Plaża dwa to jest... Na razie nic nie będę robił. Jest plaża jeden, ewentualnie
Chodź tu, nie wolno. Nie zaczepiaj. Chodź tędy.
na multitonach. Nie wziąłem słuchawek, więc nie wiem, jak to będzie, ale zobaczymy. Zawsze coś zapomnę. Głośność, jeszcze coś takiego jak głośność. A, trzeba do, dostrojenie do gruntu zrobić. Dobra. No tu mam I D osiemnaście, dziewiętnaście, tak dwadzieścia jeden. Gdzieś głęboko. Czy to może być? Nie wiem.
Głęboko. Łączę się. Wykopałem. Mam w sicie. Co to jest? Proszę. Waziko. O, długo leżało i głęboko było. No, zaczyna mi się podobać. Zaczyna mi się podobać. Stawiłem tego detektora. To jest plaża jeden. Na multitonach chodzę. No, to wszystko, no. Zobaczymy. Na razie jest dobrze. I D jedenaście, dziesięć, jeden, ale bardzo głęboko. Zobaczymy. Wykopałem jakiś bardzo stary pieniążek. Mocno zardzewiały, bardzo długo tu leżał, ale jak się wyczyści, to będzie wiadomo, co to jest. Ale fajnie bił, bił, bo taki bije na sześć, osiem. sześć i osiem. pięć groszy będzie, podejrzewam. Lecimy dalej. I D dwadzieścia dwa. Ale to jest I D dwadzieścia dwa, to jest kapsel, ładne bicie. Kapsel od wódki. Lecimy dalej. I D dwadzieścia dwa, kapsel od wódki. osiemnaście, dwadzieścia jeden to jest dwa złote. I D jeden to jest folia aluminiowa. Jedynka. No dalej. I D jedenaście. Kopałem. No w sicie. I D jedenaście. Co to jest? No, jest kolejna monetka. I D jedenaście. To jest I D jedenaście to jest dwadzieścia groszy. Też trochę tu poleżało. No proszę, I D jedenaście, dwadzieścia groszy. I D szesnaście, siedemnaście.
No to może być. Jak się kopię to. I D szesnaście, co to może być? Ci to już mają te. Mam w sicie. Coś tam burgocze. I D szesnaście. Tubka od pasty. Tubka od pasty. Nic więcej nie ma. Lecimy dalej. I D piętnaście, dziesięć groszy. I D piętnaście, dziesięć groszy, szesnaście na folię, na aluminium. piętnaście na dziesięć groszy. Ok. Lecimy dalej. I D osiemnaście. piętnaście. Włączę. I D dziewiętnaście. Mam w sicie. I D dziewiętnaście jest to jest to dwa ziko. osiemnaście, dziewiętnaście mamy dwa ziko. Bardzo głęboko, chyba detektor stawiony na głęboko. Nic tu więcej nie ma. Lecimy dalej. Kolejne dwa ziko. Musi być. dziewiętnaście. dziewiętnaście, no dwa złote musi być. No mam w sicie. Dwa złote? A co to takiego? To nie dwa złote. Od łyżki. Biło dziewiętnaście jak dwa złote. Nie wiem, czego to jest. Lecimy dalej. Tu mam bardzo ładny sygnał dwadzieścia jeden. Kopiemy.
No mam w sicie, kopane na żywo. Sygnał dwadzieścia jeden, bardzo fajny ton. Co to będzie? Ha, zobaczcie. pięć ziko. Ale one tu leżały. Nie. Jedno euro. Jedno euro. Zobaczcie, jeden euro, euroczek. Bardzo fajnie. I D dwadzieścia jeden. Bardzo ładny sygnał. Coś tu jeszcze? Piękna pogoda, naprawdę jest piękna pogoda, ludzie na spacerze. Jest normalnie, to jest dwudziesty siódmy grudzień, a powiem szczerze, nawet krótkie spodenki mógłby człowiek ubrać, bo jest naprawdę ciepło. Jest bardzo cieplutko. Ten detektor mi się coraz bardziej podoba, bo on więcej monetek niż śmieci znajduje. Cichy, fajny. Łatwy, one są chyba łatwiejsze w użyciu niż Legend. Tak mi się wydaje. Z Legendem trochę chodziłem, nawet mam go w bagażniku. Ale gdzieś jeszcze czuję luz, ale nie wiem gdzie. Tu chyba. O. A, trzeba dokręcić było. Tu. Okej. Jest jakiś sygnał. A to będzie folia. sześć. Ale wykopię. Żeby przekonać się, bo muszę się go dopiero uczę. Mam, to będzie folia. Jakaś. No tak, widzicie? Do dziesięciu jest folia. Tak, sześć. No lecimy dalej, ok. Ciekawostka jest coś. Folia, ale z czymś jeszcze. O. No. Bardziej tutaj chyba. Oba. To jest wykopane. Coś z czymś musi być. I mam w sicie. Co to może być? I D siedemnaście. O! Upadło mi. Proszę, dwadzieścia groszy. Jest dwadzieścia groszy. I, i muszelka. To takie dwadzieścia groszy stalowe, jak biło.
Okej. Wszystko. Ładny sygnał. I D dwadzieścia dwa. W sicie. Co to jest I D dwa? Coś tam jest. Jakaś moneta? Nie. Guzik. To jest guzik. Napa. Jakiś guzik od spodni. Napa jakaś. I D dwadzieścia dwa. Tu więcej nie ma. Lecimy dalej. I D trzynaście. Nie wiem, ale jest w sicie. I to jest jakieś, jakaś biżuteryjka. Mała biżuteryjka. Zawieszka z jakimiś kamiuszkami. Tego nie widać. I D trzynaście. Proszę. Mała biżuteryjka. Fajnie. Idziemy dalej. Ona za tymi barkami, statkami tam, czy jak on tam, nic. Ani jednej nawet sygnału nie ma. Wróciłem z powrotem na to miejsce. Tam są młodzi, młodzi detektoryści. Tam wreszcie, wreszcie jakiś ciekawy sygnał. siedemnaście na dwa, na dwa złote, ale głęboko. Jak wykopię. Ona za tymi barkami, statkami tam, czy jak on tam, nic. Ani jednej nawet sygnału nie ma. Wróciłem z powrotem na to miejsce. Tam są młodzi, młodzi detektoryści. Tam wreszcie, wreszcie jakiś ciekawy sygnał. siedemnaście na dwa, na dwa złote, ale głęboko. Jak wykopię. Puszka. Puszka zakopana. I hej, zabieramy. I D dwanaście. Albo folia, albo nie wiem, co to może być.
Mam w sicie. Folia. Jakaś folia. Kawałek aluminium. No tak, kawałek aluminium. Idziemy dalej. No to ładny sygnał. dwadzieścia dwa na puszkę. Puszka. Albo kapsel od wódki. Mam w sicie. Puszka albo kapsel od wódki, a co to jest? No. Oj, kapsel od wódki. Ładne I D. siedemnaście. Na dwa złote. Czyżby? Głęboko.
Co daje ten piach? Daje coś?
A,
Kapsla pewnie, nie?
znaczy kapsli mało wyjątkowo. W ogóle mało sygnałów jest, nie? O, było. Na razie jedno euro, pięć złotych.
O, to na piwo jest.
A sprawdzę, bo dopiero go kupiłem. Sprawdzę, po prostu bawię się nim. Co teraz to wyszło?
Tego, kanarka mam tego, aczek.
I łuska.
O.
No proszę, nawet na plaży łuskę znaleźć.
Wczoraj znaleźli też.
Też?
No.
No, a biło jak dwa złote.
Masz chwilę. Co?
No nie odczytam teraz, co to jest.
Nie.
Ciemno trochę. Łuseczka. A tak to jedno euro. No i taka zawieszka tam, nie wiem co, srebro trzeba do zidentyfikowania, nie wiem. Jest taka.
Czy to jest Minolab? Minolab.
Ja.
Jak ci mi się udało, to bym poleciał po swój, popatrzę.
Nie, ale nie opłaca się. Nie, ta, tamta strona w ogóle nic. Nic, absolutnie nic. Na tej stronie to dało wszystko. Tak to. Miłego latania. <laughs> Także starczy na dzisiaj. Sumowanie przy samochodzie albo w domu. Powiem, jestem zadowolony z niego. Ale na końcu jeszcze żadnej piątki tu nie znalazłem. I tak sobie rzuciłem swoją piątkę i co się okazało? Okazało się, że ona bije na piętnaście. I D piętnaście. A ja czasami omijałem się, że to kapsel. Także chcę tym razem przekopać wszystko. No dobra, głodny jestem. Śmieci wyrzucę, po co mam je dźwigać. Trochę kapsli było, niedużo, ale było. A to jest łuska. To jest łuseczka, bo to ja dwie łuski znalazłem. Widzicie? Zaraz sprawdzimy w domu. Dwie łuski. Jeszcze trochę śmiecia w kieszeni jest. Dobra. Do samochodu i do domu. Która godzina? Chodziliśmy. No, dwie godzinki. Kochani, jestem winien wam zrobić podsumowanie dzisiejszego dnia. Byłem dwie godzinki, żeby sprawdzić nowy detektor. Spisał się dobrze. No, będę się uczył ustawienia i tak dalej. Co to dzisiaj mamy? Mamy tak, jedno euro. Fajnie, nie trzeba jechać do Włoch, żeby euro znaleźć. Żartuję oczywiście. dwa złote, cztery złote, cztery czterdzieści, to jest pięć groszy, bardzo stare, jakieś niezabrudzone. Do tego taki guzik. Guzik. Taka biżuteryjka, ale to jest, to nie jest srebro chyba. Jeszcze dokładnie się przyjrzę, nie mam tutaj telefonu, ale jakieś takie kamiuszki ma świecące.
Taka zawieszka. No i dwie łuski. Dwie łuski je też trzeba będzie, bo nie jestem w stanie odczytać. Ta to już jest zgnieciona. Dwie łuseczki. No i co dalej? No i co dalej? Mam teraz przerwę świąteczną, międzyświąteczną, niedługo Sylwester, jutro jest sobota, jutro wyruszam na plażę, żeby cały czas uczyć się tego detektora. I no jeszcze dziesięć groszy było tutaj. Razem mamy cztery pięćdziesiąt pięć i jedno euro. Yy, jutro ruszam na plażę nadmorskie. Miałem jechać na, yy, na lasy tucholskie, ale nie tam na poszukiwania, ale jakoś nie dogadałem się do końca i chyba pojadę na plażę morskie. Ten film wejdzie jeszcze przed Sylwestrem, jeśli tak, to życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku, dużo szczęścia, zdrowia i jakby co, liczę na subskrypcję, łapki w górę. No, dużo będzie filmów, dużo będzie wyjazdów teraz po świętach, po Nowym Roku też. Też, bo mam wolne po prostu i no, wsiadam, jak będzie pogoda, wsiadam w samochód i, i lecę. Na razie trzymajcie się.